Nic lepszego dzisiaj w internecie nie zobaczycie. Przyjmujemy przepiękne dostawy i zaraz Wam pokażę, co się w nich znajduje, bo po prostu będziecie zachwyceni. Jest tutaj mnóstwo cudownych rzeczy, które, uwierzcie mi, przydadzą Wam się. To są nietuzinkowe prezenty, których nie dostaniecie nigdzie indziej. Najpierw zaczniemy od kubki bryloczków. Wyjęłam po jednym, żeby Wam pokazać, jakie one są cudowne. Różne zawody. O, tutaj mamy na przykład kucharkę, ale jest oczywiście też kucharz. E, Te bryloczki Lego są super, bo są e, takie duże, a pod jedną nóżką mają latarkę. Zobaczcie, to jest gamerka, to jest nowość em, tego miesiąca w ogóle, nawet nie tego roku, ale tego miesiąca. Tutaj mamy artystę, to się świetnie sprzedaje, właśnie e, ta dziewczynka motylek, no i taki iście świąteczny żołnierzyk. Dla wiernych fanów Harry'ego Pottera genialna figurka, która jest latarką. Te niepozorne głośniki podgrzeje Wasze serca. Muzyka puszczana z Bluetootha sprawia, że każda postać giba się na boki, a jest ich aż kilkanaście rodzajów. Na te budziki czekało wiele osób. One są w dwóch kolorach i tańczą. Genialny produkt, który spodoba się starszakom. Powróciły także zestawy karaoke w wersji różowej. To jest mistrzostwo świata. Gabloty na figurki Lego w wersji większej, w różnych wersjach kolorystycznych, a także w wersji mniejszej i sama planuję sprawić jedną mojemu synowi, bo jest ogromnym fanem Lego. A dla ułatwienia życia genialny zestaw dwóch szufelek, którymi bardzo szybko sprząta się klocki. Oczywiście mamy także puzzle z Lego i drewniane drogi, które również bardzo szybko się rozchodzą, ponieważ wszystkie dzieci lubią autka, a to jest takie uzupełnienie wszelakich kolekcji. Teraz będą rzeczy dla maluszków, ale słuchajcie, pokażę Wam je w osobnym filmiku, bo ja lubię się rozgadywać na ten temat. Także zapraszam na część drugą, która już na pewno też się pojawiła. W drugiej części będą rzeczy warte obejrzenia, ale jeżeli nie macie na tyle czasu, to zapraszam Was serdecznie zobaczyć te rzeczy na żywo do Kielc na Klonową pięćdziesiąt pięć albo na stronę internetową, która działa przez całą dobę na w w w kropka babyssima kropka p l.